Top zero.
Mimo zwycięstw na polach bitew, starszyzna nie była zachwycona. Reżim treningowy Craghacka zaczął ciążyć barbarzyńcom. Sprowadzono jedyną osobę, która mogła przemówić do rozsądku legendarnemu bohaterowi.
Crag, Yog, Crag.
Dlaczego ci barbarzyńcy nie żyją? Ćwiczyłem z nimi. Jak z nimi ćwiczyłeś? Rąbałem ich toporem, co cię nie zabije, to cię wzmocni. Ogień ifrytów oraz czarnych smoków przypala oddział nomadów, lecz ten jest zbyt liczny i udaje mu się przetrwać. Behemoty kończą z ifrytami, błyskawica ptaka gromu pali kilka z głów hydr. A czarny smok próbował spalić tyły armii mocy, lecz sam poległ. Hydry zostają zasiekane, a meduzy zadziobane. Czarny smok omija nomadów i pali berserkerów. Kolejny oddech rani ptaki gromu i behemoty. Hydry wykorzystują okazję i ranią obie czwartopoziomowe jednostki wroga jednocześnie. Jednak w tym czasie harpii ubijają jeden oddział chaosu po drugim. Mimo dobrych ataków obszarowych armia azylu poległa. Nomadzi ściągają wojska chaosu na środek pola bitwy. Płacą za to najwyższą cenę. Wojska mocy nie przejmują się utratą towarzyszy, ich poświęcenie nie pójdzie na marne. Czarny smok pada, za nim minotaury, hydry, bandyci i zmory. Pozostają jedynie meduzy, lecz ich los jest wiadomy i szybko przypieczętowany.
Czołem, czołem, ja jestem Wąsu, a to było Heroes cztery. Dajcie znać, jak podobał się Wam ten format i co jeszcze chcielibyście zobaczyć. Ocencie ten content łapką, zapraszam do przemyśleń w komentarzach oraz do dołączenia do naszego Discorda. Link w opisie.